Dobra, siemanko. Dzisiaj filmik o tym, jak układam moją dietę na masę, a jak ją układam na redukcję, jak jem przed treningiem, jak jem po treningu, jak jem wszystko. To jeszcze nie jest dzień jedzenia i pamiętam o dniu jedzenia, wiem, że chcieliście film o diecie, na razie jest taki, będzie dzień jedzenia, obiecuję, już kminię, jak to nagrać tak, żeby to miało sens, ale jeszcze nie dzisiaj, także subscribe, stay tuned for that. A dzisiaj pogadamy o tym tak po prostu, jak schematycznie, jak działa taki mój schemat układania moich posiłków na masę i na redukcję. Dobra, <laughs> więc zaczniemy sobie od tego, że tak jak widzisz, zaczniemy sobie od masy, ale mamy trzy posiłki podstawowe. Mamy posiłek 1, posiłek 2 i posiłek 3. Natomiast to jest tylko tak na moje potrzeby, bo ja z reguły jem 3 posiłki dziennie i tak mi jest najlepiej, najłatwiej. Natomiast to może być 5 posiłków dziennie, jeżeli tobie jest tak wygodnie. Mogą to być 2 posiłki dziennie, albo nawet jeden. No jeden raczej ciężko będzie ci zrobić, ale może być mniej. Z racji tego, że jedząc w taki sposób, w jaki ci pokażę, z automatu, no jeżeli chcesz jeść częściej, czyli chcesz mieć 5 posiłków w ciągu dnia, no to będziesz musiał jeść mniejsze porcje, no bo wiadomo, nie zeżresz 5 razy w ciągu dnia dużego posiłku, takiego jak ja jem tylko 3 razy w ciągu dnia, nie? No i teraz tak, żeby ten schemat działał, no to jest kilka zasad takich ogólnych, jak nie chcemy liczyć kalorii, nie chcemy wpisywać wszystkiego w aplikację, nie chcemy żyć jak robot, no to trzeba jakieś ogólne zasady odżywiania rozumieć i mniej więcej się tego trzymać i umieć tym operować, żeby takie coś mogło w ogóle zadziałać. I dla mnie takie zasady są głównie dwie. Pierwsza jest taka, że wszystko to, co tutaj się dzieje, ten cały schemat, to ma być 90 na 100 moich posiłków, czyli 9 na 10 razy, jak ja cokolwiek jem, to jem zgodnie z takim moim schematem, jem pełnowartościowo i odżywczo. Jeden posiłek na 10 to może być, że wyjdę sobie na przykład z dziewczyną do restauracji i zjem coś w restauracji, bo ja doskonale wiem, że w restauracji nakarmią mnie czymś, co jest bardzo wysokie w kalorie, bardzo węglowodanowe, napakowane różnymi rzeczami i nie jest to z reguły zbyt zdrowe i zbyt odżywcze, co spowoduje, że dużo zjem kalorii, ale nie będę nasycony, więc później będę musiał zjeść jeszcze więcej, więc ograniczam to do jednego posiłku na 10, czyli 90 na 100 takich rzeczy, to jest to. Druga zasada jest taka, że ten cały dzień jedzenia, czyli jak sobie wezmę wszystkie moje posiłki, które zjem w ciągu dnia, to musi mi pod koniec dnia przynieść zjedzone 1,6 grama białka na kilogram mojej chudej, czyli nieotłuszczonej masy ciała. Czyli załóżmy, jeżeli ja w tej chwili ważę 80 kg i mam na sobie 10% tkanki tłuszczowej, przypuśćmy, mam trochę więcej niż 10% jeszcze, ale przypuśćmy, że mam 10%, to odejmuję sobie od 80 kg 10%, czyli odejmuję 8, tak, zostaje mi 72 i 72 razy 1,6 to wychodzi mi moja liczba gram białka, jaką potrzebuję zjeść. I mówię tutaj mniej więcej, to nie jest idealnie, że celuję w gram codziennie, bo ja jakby wszystko mam w głowie, mniej więcej wiem, ile co ma białka i mniej więcej wiem, ile białka mi dziennie jest potrzebne. Natomiast taka liczba, wiem dla mnie z doświadczenia tego, co jem na co dzień, że taka liczba jest jakby realna do zjedzenia. Jakieś Ogromne liczby białka dla mnie nie są realne, nie lubię tyle tego jeść, ciężko mi jest to zjeść i nie potrzebuję wcale tyle zjeść, żeby budować mięśnie. Ale to 1,6 to jest taka dobra liczba, żeby mniej więcej tyle się zgadzało i zanim zacznę jeść jakiekolwiek inne składniki w mojej diecie, to najpierw upewniam się, że wszystkie te posiłki po dodaniu dadzą mi mniej więcej tą liczbę białka. To jest po to, żeby po prostu nie zjeść zbyt dużo kalorii z innego źródła makroskładników, czyli z węgli i z tłuszczy, bo jeżeli to zrobisz, to będziesz zbyt głodny, a będziesz miał za dużo zjedzonych kalorii. A jak zjesz dużo białka, najpierw to będziesz bardzo nasycony i zjesz małą ilość kalorii, przez co no łatwiej jest w ten sposób nie nabierać zbędnej ilości tłuszczu. I teraz cały system działa tak, że ja sobie biorę na masę posiłek pierwszy i biorę sobie taką moją listę dobrych źródeł pożywienia. Ja tą listę mam oczywiście już w głowie, bo mniej więcej wiem, jakie produkty są dla mnie dobre, jakie lubię jeść i tak dalej, i co ile czego ma, co się z czego składa. Wam taką listę się postaram podrzucić albo w opisie, albo gdzieś Wam powklejam na ekranie. Taką miałem przygotowaną listę dobrych źródeł makro. No w każdym razie, nawet przeczytam, bo mam ją tutaj odpaloną na kompie. Z takich rzeczy jak białko takie czyste, bez żadnego innego jakby dodatku, czyli to są takie rzeczy jak coś, co ma tylko białko i na przykład zero tłuszczu, no to właśnie skyr 0% tłuszczu, odżywka białkowa, tylko też takiej dobrej jakości, żeby było 1% węgli, 3% tłuszczu maksymalnie. Później mamy taką kategorię jak białka i tłuszcze, no i tutaj będą takie rzeczy jak jaja, wołowina, wieprzowina, kurczak, tuńczyk, łosoś, makrela, krewetki, inne owoce morza, serek wiejski, indyk, wędliny z dobrym składem, sery z dobrym składem i tak dalej, wiesz, o co chodzi. Później mamy takie rzeczy jak sam tłuszcz, czyli na przykład głównie jakaś czekolada, orzechy, awokado, tego typu rzeczy, które po prostu mają w sobie dużo tłuszczu, a niewiele innego. No i na koniec mamy węglowodany, czyli takie rzeczy jak jakaś tortilla domowej roboty, ziemniaki, ryż, quinoa, czy tam komosa ryżowa, bataty, tego typu rzeczy, takie proste węglowodany, które są naturalnie występujące, nie są zbytnio przetworzone i można je jeść. I teraz, żeby ten system funkcjonował, to biorę sobie mój posiłek pierwszy i posiłek pierwszy będzie się składał z białka, będzie się składał z tłuszczu albo jednego i drugiego jednocześnie, czyli jak na przykład weźmiesz sobie mięso wołowe, no to to jest jedno i drugie jednocześnie. Białka, tłuszczu plus węglowodanów i do tego owoc lub warzywo. I ten owoc lub warzywo będzie się powtarzał do każdego posiłku. I owoca i warzywa jesz w nieograniczonej ilości w ciągu dnia, jakby tutaj nie ma żadnych ograniczeń, po prostu jesz do syta, niczego sobie nie ograniczasz. Jesz takie porcje, żebyś pod koniec jedzenia tego posiłku czuł się wystarczająco najedzony. Niczego nie liczysz, niczego nie mierzysz, niczego nie ważysz, po prostu jesz na sytość i zaufaj mi, że to będzie działało. Więc biorę sobie jedno źródło białka, jedno źródło tłuszczu, albo jedno i drugie w jednym, jedno źródło węglowodanów i do tego dokładam sobie owoce albo warzywa i to jest mój posiłek jeden, czyli na przykład śniadanie. Potem mamy taką pozycję jak tutaj opcjonalnie pre-workout, tak? To jest posiłek przedtreningowy. I teraz, to jest ważne.
Jeżeli jem śniadanie załóżmy o 9, a idę na trening o 11, no to nie będę potrzebował tego posiłku, dlatego jest opcjonalny z literką O tutaj napisane, no bo nie będzie mi potrzebny, nie będę głodny, będę nasycony, będę miał w sobie węglowodany ze śniadania i nie będzie mi to potrzebne, pójdę na trening, będzie ok. Natomiast jeżeli jem śniadanie o 8 czy 9, a idę na trening o 16 czy 17, no to już będę trochę głodny, więc wtedy jako mój posiłek przedtreningowy staram się zjeść węglowodana, czyli wybieram sobie źródło W z węglowodanów i do tego ewentualnie właśnie jakiś owoc lub warzywo znowu. Ewentualnie może być odrobina jakiegoś białka, takiego najlepiej z nie jakąś dużą ilością tłuszczu, ale głównie węglowodan i owoc, dlatego że owoce czy tam warzywo też będzie miało w sobie węglowodany. Szybko się to w miarę strawi, nie obciąży cię, a będziesz miał więcej energii na treningu. Natomiast to jest opcjonalne, jeżeli tego nie potrzebujesz, to w ogóle tego nie jesz. I przechodzisz do posiłku drugiego i posiłek drugi składa się dokładnie na masie, dokładnie z tego samego co posiłek pierwszy, czyli białko, tłuszcz, węglowodan i do tego owoc i warzywo. I jeszcze jedna rzecz. Do tego białka, tłuszcza i węglowodana, czyli do takiego normalnego obiadu, czyli jak na przykład sobie zrobisz schabowego z ziemniakami i jakąś surówką, na przykład sobie zrobisz pomidory z cebulką, lubię pomidory z cebulką, to możesz sobie do tego dodać odrobiny sosu, jak na przykład, no nie wiem, no ja czasami nie lubię zjeść samego kurczaka albo samej wołowiny czy wieprzowiny usmażonej, mam ochotę na jakby coś, jakby jakiś smak, tak? To mogę sobie dodać odrobinę jakiegoś sosu. Ja często tak robię, biorę sobie jakiś sos, nawet taki gotowy, tylko patrzę, żeby był z dobrym składem. Dodaję sobie do tego odrobinę tego sosu. Wiadomo, że nie wlewam całego kuba tego sosu, tak, no bo one mają dużo kalorii, ale tak do smaku, trochę keczupu polać, trochę jakiejś musztardy dodać, nie zaszkodzi, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia, jakby na dużą skalę to nie zmieni efektów twojej diety i tak będzie dobrze. I jeszcze jedna rzecz, do picia mam wodę, kawę lub herbatę w 96%. 96 na 100 rzeczy, jak ja cokolwiek piję, to to jest albo woda, albo kawa, albo herbata. Rzadko kiedy zdarzają mi się słodzone jakieś napoje, już na pewno nie takie rzeczy jak jakaś cola, Sprite i inne tego typu rzeczy. Rzadko bardzo to piję i jeżeli chcesz utrzymywać niski poziom tkanki tłuszczowej, budować mięśnie i przy okazji być zdrowym, nie rozpieprzać swojego ciała, to trzymaj się raczej takiej samej zasady jak ja. I teraz pojawia nam się po posiłku drugim, znaczy nieważne czy po posiłku pierwszym, czy drugim, czy trzecim, pojawia nam się takie coś jak przekąska. No bo wiadomo, czasami jesteś głodny, chcesz coś przekąsić. I teraz jak najbardziej można przekąszać. Wiadomo, że niedobrze jest ciągle sobie podbijać cukier we krwi, non-stop coś żrąc, tak? Dobrze jest robić przerwy od jedzenia, dlatego właśnie takie coś jak post przerwany bardzo dobrze, bardzo dobrze działa. Ale jeżeli już chcesz coś przekąszać, to ważne jest, żeby to nie były same węglowodany. Czyli jak coś przekąszasz, to nie wpieprzaj jakiegoś batonika słodkiego z jakiegoś, nie wiem, kukurydzy, czy nie wpieprzaj drożdżówki, nie wpieprzaj chleba z masłem i nie wiem, z dżemem, bo takie coś ma bardzo dużo kalorii, bardzo dużo węglowodanów, duży strzał energii, ale cię nie syci i bardzo szybko masz potem zjazd. Więc chcemy, żeby nasza przekąska składała się z czegoś, co jest z białka, ewentualnie białka plus tłuszczu i do tego znowu owoca albo warzywa, bo w ten sposób raz, że dobijasz sobie białko, dwa, że sycisz się i nie będziesz głodny, no a trzy, no że dokładasz sobie jeszcze owoca i warzywa, więc dodatkowo sycisz się i nie będziesz głodny, a będzie to słodkie, no bo wiadomo, owoc albo warzywo można zrobić po prostu w taki sposób, żeby było to słodkie, na przykład marchewka, jabłko, pomarańcza, banan. No i na koniec mamy posiłek 3, który znowu składa się, zgadnij, no dokładnie z tego samego, czyli z jednego źródła białka, jednego źródła tłuszczu, jednego źródła węglowodanów, plus owoca lub warzywa do tego, czyli na przykład mięso z ryżem i z pomidorami, odrobiną sosu i na przykład, nie wiem, dwoma kostkami czekolady dla tłuszczu dodatkowego albo, nie wiem, jakąś połówką awokado. To zupełnie randomowy posiłek, wymyśliłem to właśnie teraz. Ale wiesz, o co chodzi. I teraz, jeżeli chodzi o redukcję, to plan na redukcję wygląda dokładnie tak samo, z tym, że ważne jest, że żeby redukować tkankę tłuszczową, ja nie kieruję się ograniczaniem kalorii, ja nadal odżywiam moje ciało w bardzo podobny sposób, trochę zmian będzie, natomiast nadal odżywiam się pełnowartościowo, nie jakby redukuję sobie mocno jakby na siłę jakichś kalorii, nie trzymam się jakiejś bardzo restrykcyjnej diety, bo nie chcę mieć problemów z hormonami, dlatego właśnie dobrze wyglądam, nie mam problemu z budowaniem mięśni, nie mam problemów z utratą mięśni, bo się nie głodzę, tylko ja zwiększam moją aktywność. Robię dużo cardio, dużo się pocę, dużo biegam, dużo chodzę po schodach, dużo jeżdżę na rowerze, dużo uprawiam więcej aktywności, ćwiczę regularnie i to mi pozwala się redukować w połączeniu z dobrą dietą. Natomiast moja dieta na redukcję wygląda inaczej w porównaniu do diety na masę, w tym sensie, że kiedy mogę, to ograniczam sobie węglowodany, a zastępuję je trochę większą ilością białka i trochę większą ilością tłuszczu. Czyli z reguły to u mnie aktualnie wygląda w ten sposób, że jem sobie śniadanie tak, jakbym jadł je na masie, czyli robię sobie jajecznicę, do tego sobie dorzucam jakiś tłuszcz, no wiadomo, jajecznica z boczkiem, z wędliną, jajka same w sobie też mają tłuszcz. Do tego robię sobie normalnie grzanki, jakiś chleb, nawet, no wrzucam sobie ile tam mi się podoba, tak, i jem dosyć sporo tego, jem ze dwie, trzy kromki chleba, czasami jeszcze zjem miskę płatków do tego przed treningiem, więc tych węglowodanów jest sporo, dodaję sobie owoce i warzywa, wszystko, cała reszta pozostaje tak samo. Z tym, że w całej reszcie posiłków staram się pomyśleć, czy mogę to zjeść bez węglowodanów, takich w formie jakiejś kaszy, czy ryżu, czy ziemniaków, a zastąpić te węglowodany na przykład jakąś większą ilością mięsa, większą ilością owoców, większą ilością warzyw, większą ilością tłuszczu, czyli na przykład zjeść większą porcję mięsa albo dodać sobie jakiś, nie wiem, Coś, co będzie miało większą ilość tłuszczu, no nie wiem, awokado. Z reguły po prostu, no ja robię tak, że robię sobie większą porcję mięsa, no i do tego zamiast, załóżmy, brać ryżu, jeżeli nie potrzebuję tego ryżu, bo jak naprawdę jakieś danie nie smakuje dobrze bez ryżu, to robię ten ryż, jakby nie próbuję na siłę, tak? Ale jak nawet nie mam ochoty na jedzenie jakiejś kaszy danego dnia, to nie jem tej kaszy, tylko sobie na przykład robię do tego jakąś sałatkę, albo wrzucam sobie więcej pomidorów do zjedzenia, albo dodatkową marchewkę, dodatkowe owoce, bo to wiem, że nie przysporzy mi aż tyle kalorii, a mnie nasyci, a łatwiej będzie mi zejść niżej kaloriami, a nie będę odczuwał głodu. Więc cała reszta systemu pozostaje taka sama, tylko że właśnie w posiłku drugim i w posiłku trzecim staram się zobaczyć, czy mogę wyeliminować tego węglowodana. I jeżeli mogę, no to zastępuję go większą ilością owoców, warzyw i tak dalej. Także przekąska działa tak samo, czyli staram się zjeść białko albo białko z tłuszczem i owoce i warzywa i po prostu dokładam dużą ilość aktywności fizycznej i bardzo ładnie redukcja wchodzi. Także mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Ciebie pomocny, coś tam sobie zrozumiałeś z tego. Jak jesteś taką osobą, która chce budować swoje ciało w taki sposób, żeby było i zarobiście wyglądające, ale też zajebiście sprawne i przydałby Ci się plan treningowy taki, który ma sens i chciałbyś poćwiczyć na tym samym, na czym ja trenuję, no to możesz sobie zobaczyć moje plany na mojej stronie szostekcompany.pl. Jakbyś chciał mi trochę pomóc rozwijać ten kanał i moją misję, to napisz mi jakiś komentarz, cokolwiek Ci tam przyjdzie do głowy, zostaw łapę w górę. Jak chcesz mnie dalej oglądać, to zostaw sobie suba u mnie na kanale, obczaj sobie, stary, te kilka filmów, które zostawiam w opisie klasycznie. Mam fajne treningi ostatnio, powrzucałem całe treningi, także możesz sobie zobaczyć, jeżeli jesteś tu nowy. I pamiętaj, stary, że szkoda życia na bycie niewolnikiem. Czekaj na dni jedzenia, bo też będę wrzucał. Widzimy się w następnym. Na razie.